No to już mówię, Nina Mirecka jestem. Nina Mirecka-Maciejewska. Kto był tego dnia w 1939 roku na Kresach? Kto z Państwa był?
No myśmy nie mieli. Tak.
Na Kresach.
W którym roku?
Pani, w 1939 roku, bo ja byłam w 1939 roku w Sarnach. I pierwsza rewizja była właśnie w naszym domu, to była dzielnica wojskowych. Ojciec na front poszedł do Warszawy, zdążył jeszcze przed Syberią, a ja z mamą zostałyśmy. I weszli o godzinie 6 rano, 6:30 może była. Pierwsza rewizja była u nas. Dorwali się do mojego łóżka, do dziecka i zaczęli przyglądać. Nie wiem, skąd im przyszło do głowy, żeby do siennika zajrzeć. Tam była szabla. Znaleźli tę szablę. No i tak dalej później. Ale w ogóle to było coś strasznego, jak ci ludzie wyglądali i ich panie, które zaraz do szafy pobiegły po bieliznę jakoś, żeby się przebrać na bal. Damską bieliznę. Nie, ale w ogóle to było straszne to do powiedzenia. Ja mam to wszystko sobie zapisałam, na szczęście zapisuję. Niech ta historia jest.
To trzeba do karty trzeba przekazać.
Tak, że weszli o godzinie 6, że był pierwszy nasz dom.
Już wiedzieli, gdzie mają pójść.
Tak, to był dzielnica wojskowych. Tylko wojskowi tam mieszkali. Jeszcze wojsko poszło, zdążyli jeszcze do Warszawy pójść 3 dni przedtem. Mój ojciec tak wyszedł, a zostały tylko właśnie rodziny zostały. No i oni weszli, no wiedzieli, no tam już nie będę mówić, nie chcę mówić, kto ich naprowadzał i kto bramy postawił, kto prowadził ich, gdzie mają iść. Także my mieli swoich takich doradców w każdym mieście. No i przyszli do naszego mieszkania od razu. Byłyśmy we dwie z mamą i z psem, i z kotem. <laughs> No i właśnie zaczęli od tego, że od razu powęszyli tu tego, przestraszyli się, bo był taki domek był, nacisnęło się i papierosy wyskakiwały. I ja podbiegłam do tego i nacisnęłam, a oni w nogi. Myślę, <laughs> że się będzie, więc tacy to byli ludzie, ubrani w jakichś onucach, pobijani w coś w strasznym stanie, coś strasznego, brudnego, okropnego. Jakieś czapki poprzekręcane z jakimś, ze stojącym jakimś.
No i zabrali się do mojego łóżka szukać. Szukali gdzieś tam jeszcze, bo ich było kilku, ale do łóżka. Ale w łóżku moim był materac. I do tego materaca. A w materacu była szabla. Skąd oni kapnęli, że tam może coś być, to ja nie wiem. W każdym razie. Znaleźli szablę. No i zaczęło się już tego tutaj. Cała awantura. Ale ja zaczęłam tak krzyczeć, że mało co nie ogłuchli wszyscy. Bo krzyczałam, to jest moja szabla, to jest moja zabawka. Tata mi dał, proszę mi zostawić, to jest moja zabawka. I zabrałam jednemu tą szablę jakoś. Chciałam, ale nawet chciałam coś robić z tą szablą, zabrać, schować ją gdzieś. No ale odebrali mi też tę szablę.
I ile pani miała lat?
9. Zabrali szablę, ktoś tam później mówili, mieliście i tak szczęście, bo mogli strzelać od razu. Mogli cię zabić. No i tego dnia zaczęłyśmy zaraz kombinować, mama kombinowała, jak uciec. Bo wiadomo, że jak już tu byli, to już my jesteśmy na liście, na wywóz. Następnego dnia miał być wywóz na Sybir. I udało się właśnie nam jakoś w nocy do tego pociągu. No, czas był straszny, trzeba było uciekać. Aha, i jeszcze w dodatku byliśmy, okazało się, że jesteśmy na drugim miejscu na wywózkę następną, bo nie wszystkich zdążyli wywieźć. No i zdążyłyśmy, mama jakoś załatwiła, że w nocy znaleźliśmy się na dworcu w Sarnach. Sarny to było miasto powiatowe na Kresach, na Wołyniu. I poszłyśmy nocą na stację. Za stacją był samochód, nie samochód, tylko pociąg taki no, co przewoziło się, jakieś tam towary się przewoziło się. No i do tego pociągu 20 osób weszło. Tam się płaciło się coś i pojechaliśmy. Pojechaliśmy, dojechaliśmy do Baranowicz. W Baranowiczach była przejście do Białegostoku 16 kilometrów, była granica ta zielona. No i potem szliśmy całą, ale mama moja była chora miała zapalenie płuc i kaszlała. Więc naturalnie całe towarzystwo Które było z nami, powiedzieli, że mamy zostać, że my we dwie mamy zostać, bo nie będą się oni narażać i wszyscy sobie poszli. I my zostałyśmy same i same szłyśmy. I tu ciekawa historia. Szłyśmy same przez tą granicę, 16 kilometrów, deszcz padał, wiem, że strasznie to wszystko było. Listopad, to był 20 któryś listopad. Po 11 listopadzie już było. I w pewnym momencie z daleka pokazał się żołnierz rosyjski na koniu brązowym. Ja to pamiętam tak, jakby to było wczoraj. Na koniu. I zaczął jechać w tę stronę. Mama zbladła, no bo wiadomo, co to znaczy. A to byli, oni jeździli i właśnie i zbierali tych ludzi, no i załatwiali z nimi w różny sposób. Podjechali, ja zawsze byłam optymistką, więc do mamy mówi, nie, ja zaśpiewam mu coś, zagram, pobawię się i on nas zostawi na pewno. No i podjechał blisko, popatrzył się i rzeczywiście, i zostawił nas, odjechał. Koń do tyłu i odjechał. Czyli wśród nich też byli ludzie, którzy mieli serce.
Nie no, po prostu tacy, którzy nie mieli rozkazu, to nie strzelali, prawda? Nie zabijali, nie brali.
Może tego właśnie. No nic i doszłyśmy, jakoś doszłyśmy, przez całą noc doszłyśmy do niemiecka granica już była dalej. Dalej do Warszawy.